Siema, z tej strony BolTadik, a w dzisiejszym odcinku odblokujemy darmową ikonkę Spike'a, którą również podzielę się z wami. Żeby to zrobić, będziemy musieli najpierw wykonać dwa zadania. Pierwsze z nich to zająć top 4 miejsce Spike'iem, udając kaktusa, a drugie to pokonać 1 vs 2 widzów na Spike'i na otwartej mapie na nokaucie. Ok, mamy już pierwszy meczyk. Widzę, że tutaj nikt z nich nie ma mastera w obecnym sezonie, ani w poprzednim, bo tak to by się pokazywało. Dobra, idę na środek, nie zbieram więcej cubów i udajemy kaktusa. Jeśli będę przegrywał, to niestety będę dużo tracił. Dużo, <laughs> bardzo dużo pucharków, tak jak teraz, minus 24. Mamy następną gierkę. Znowu idziemy szybko na środek. Proszę nie. Nie, dobra, uciekam. Nie chcę ginąć. <laughs> Nie chcę ginąć. Nie chcę ginąć. Nie. Dobra, mamy już trzecią gierkę. Znowu ta sama taktyka. Nie, proszę nie zabijać. Czemu oni mnie zabijają? Oni nie znają się na dobrej zabawie. <laughs> Nie wierzę w to. Nie wierzę w to. To jest naprawdę cięższe niż myślałem. Dobra, teraz nie będziemy stali tak bardzo blisko środka. Staniemy sobie tutaj. Może nawet tak z głową skierowaną w dół. No, myślę, że teraz jest bardzo dobra pozycja. Tylko proszę mi nie zabijać. Musimy zająć top 4. Proszę bardzo. Nice, nice. Kocham cię, kocham cię, Szelka. <laughs> Nie, no goat. Mamy już top 7. Mamy już top 7. Szelka nie może znaleźć przeciwników. Udajemy Spike'a. Nie, idzie Frank, tylko nie to. Tylko nie to, idzie Frank. Idzie Frank, proszę. Proszę, <laughs> nie rób mi tego. <laughs> No i umieram top 7. To już było takie bliskie. To już było takie bliskie, minus 11.
Dobra, idziemy po raz kolejny. Teraz staniemy znowu blisko środka, ale nie tak blisko, znaczy nie tak daleko jak ostatnio. Czyli dajemy tutaj kaktusa, a tutaj stoję ja. Nie mów, że ten kit mnie zabije. Dobra, nie zabił mnie na niewidce, kocham go. <clears throat> Kocham, kocham, proszę. Nie no, najlepsi aktorzy. Najlepsi aktorzy. Proszę. Dobra, Szelka mi robi kery. Szelka mi robi kery. <laughs> Co za kit? Dlaczego? Dlaczego? Trzeba zrobić bardzo dobrą pozycję, czyli dajmy tutaj, a drugi dać tutaj. Że jestem tutaj w tym rogu, a coś nie mogę wejść do tego rogu. O, super. <clears throat> Teraz nikt mnie nie rozpozna. Teraz nikt mnie nie rozpozna. Nie mów, że ta Janet mnie zabije. Dobra, Janet, proszę. Maisie, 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 Maisie. Edgar, już widzę, jak Edgar mnie zabija. Prawie Maisie mnie zabiła. Autoatakiem. Proszę tego nie robić. Lajka, Edgar daje lajka. Nie wierzę w to, co widzę. Muszę mieć top 4. A raz widzowie, idę się ruszyć. Mam nadzieję, że nie będziecie źli. A raz będziemy strzelali w przeciwników. Proszę, jeszcze dwa miejsca. Nie, nie, ja już umieram, ja już umieram, ja już umieram. <clears throat> Spike. Udajemy Spike'a tutaj. <laughs> Jeszcze tylko dwa miejsca. Nie, to się nie uda. Co jest? On mnie porwał, on mnie porwał. Dobra, trochę złamałem regulamin, ale proszę nie, proszę nie. Zaliczcie mi to, zaliczcie mi to. Mam nadzieję, że nie jesteście źli, ale po prostu już by mnie zjadła strefa. Więc trochę się ruszałem. I mamy plus <laughs> jeden pucharek. Przy zminusowaniu nie wiem jakiej wielkiej ilości. Otwieramy Stardropa, to jest chyba jeden z lepszych. Czy to jest skin do Mortisa? 500 kredytów niestety. Ale dziękuję bardzo każdemu, kto mi teraz pomógł. To jest Zeta Bylas. Dziękuję każdemu, kto był w tym lobby i mi pomagał. Mogę pokazać profile. Nie wiem, kto dokładnie był za mną. Tutaj pamiętam, że Macy też pomagała. Więc dziękuję bardzo. W tym lobby to mnie dość szybko zabili. Ten kit. Proszę mu zgłosić profil w taki oto sposób. A teraz przechodzimy do drugiego wyzwania.
Dobra, idziemy tutaj. <clears throat> Robimy jakikolwiek movement. Widzowie, na Spike'u trzeba movementować w taki sposób, że raz stoicie na przykład bliżej lewej albo bliżej prawej. Na przykład w taki sposób, w taki. Oj, za dużo ataków. Jeszcze żyję. Dobra. Daję ulta. Tutaj dwa movementy, jeden się jednak tylko udał. Raz. Nie, to jest zbyt ciężkie. Dobra, movement, movement, proszę. Trochę lucky. Dobra, tutaj lewo. Ej, nie mogę tego ominąć. <clears throat> Proszę, dajcie mi trochę fory. No i przegrywam. Movement. Teraz się nie udało, teraz się udało. Dobra, będę się strzelał może pojedynczo bardziej. Tutaj lekko movementuję, tutaj już się też nie udaje. Nie no, jest zbyt ciężko. Jest zbyt, zbyt ciężko. A raz sobie zmienimy przeciwników, bo z tymi jest, no, jak widzicie. Dobra, teraz giga dobry movement siadł. Teraz już trochę słabiej i może zabiję tego Spike'a. Movement, movement, movement. Movement. A i znowu mnie zabili. Okej, mamy nowego przeciwnika z krzaci. Próbujemy. No nie no, dosłownie dostaję dwoma pociskami na raz. Teraz ja zabijam Dawido. I nie udało mi się tego zmomentować. Dobra, próbujemy jeszcze raz. Próbujemy jeszcze raz. Dobra, teraz idziemy do prawej. Będziemy szli dosłownie tylko w jedną stronę, żeby jakby dostawać podobne ataki od przeciwników. Czy to jest dobry plan? Chyba nie. <laughs> Chyba to nie był dobry plan. Z tego co widzę, to chyba nie będę w stanie pokonać kogokolwiek 1v2, bo to jest naprawdę, jak widzicie, dość, dość ciężkie. Czasami jest ciężko wygrać 1 na 1, a co dopiero 2 na 1. Bo Spike'iem to ciężko pokazać właśnie swoje umiejętności. Te pociski się tak kręcą, że nie wiem, by musiał być naprawdę jakimś robotem, żeby ich pokonać. Ok, idziemy teraz tutaj na środek, movement w prawo, movement w lewo, movement w prawo, lewo. Teraz ten środkowy. Dobra, użyłem gadżetu. <laughs> Ale jest mi naprawdę ciężko. Teraz zacznę używać gadżetów i <laughs> zobaczymy, czy się uda. Nie, nie, nie. Ale teraz wszedł nam boski movement. Przez chwilę. Myślę, że też trochę na farcie. Teraz do prawej. <clears throat> No nie, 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 nie. Teraz do prawej. Nie zmomentowałem tego. Boże, to jest za ciężkie.
To jest za ciężkie. Dobra, ostatnia próba. Ostatnia próba na spajki. Teraz mam nową taktykę. Po prostu będę w nich wbiegał. Ja się nie bawię teraz na daleko, tylko będę w nich wbiegał. Patrzcie, tak? Teraz po prostu wbiegam w przeciwnika. Może się coś takiego bardziej uda. Aha, no to chyba nie. Teraz znowu wracamy. No, jakim cudem dostaję dwoma pociskami? Teraz do prawej, teraz do środka, teraz do środka, do lewej, teraz <laughs> do prawej. Nie, jak ja wszystkim dostaję. I teraz do prawej, do prawej. No i ten spike na dole mnie zabił. Dobra, wydaje mi się, że ten challenge jest nie do wygrania. Więc teraz moim zadaniem będzie po prostu zagrać Spike'iem i pokonać jakiekolwiek dwa boty. Zrobiliśmy sobie ułatwienie, dało nam Tarę i Pearl, albo po prostu piekarnik. Pozdrawiam takiego jednego youtubera. Dobra, strzelamy w tą Tarę. Ej, coś czuję, że ta perła, że ten piekarnik mnie po prostu zabije zaraz, co nie? Czemu dałem taki słaby gadżet? Nie, patrzcie, jak to strzela. Zostaw mnie w spokoju, piekarniku. Ora da mi ulta i ona się cofa, oni są za dobrzy. Dobra, teraz mam, teraz mam. Nie, nie mam, nie mam. Co jest grane, nie mam pojęcia. Okej, została ich dwójka ultem. Zabijamy to. Jest, mamy pierwszego wina. <laughs> Wiem, że to nie jest równomierne co do grania 1v2 na spajki, ale myślę, że w taki sposób, w tylko taki sposób będę mógł wygrać dla nas ikonkę. Dobra, mamy to, mamy to. Trochę oszukiwałem, ale czułem się bezsilny i po prostu potrzebowałem jakiegoś ułatwienia. Teraz po prostu odbieramy tą ikonkę. Dobra, mamy już tutaj nagrodę. Odbierz nagrodę. Otwieramy. Teraz tak, czy chcesz odebrać nagrodę teraz? Oczywiście, że tak. No i mamy tą nową, piękną ikonkę do Spike'a. Możemy sobie również ją tutaj ustawić. Zobaczcie, jak ona będzie się prezentowała. Mamy ją tutaj. I myślę, że pasuje dość dobrze ta ikonka. Oczywiście i dalej będę używał dwóch ikon Content Creatora, bo mi się bardziej to podoba, ale sama ikonka w sobie jest bardzo ładna, a jeśli również chcesz tą ikonkę, to kliknij pierwszy link w opisie i wtedy będziesz mógł odebrać tą ikonkę na jakie konto chcesz, a możesz odebrać tą ikonkę nawet na swoje wszystkie konta. Po prostu będziesz musiał się przelogować i wtedy odbierać znowu tego linka. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Zostawcie łapkę w górę, subika, no i widzimy się w jakichś następnych wyzwaniach lub poradnikach. Cześć!